Wędrówek z czaburami po ziemi radzymińskiej, przygotowanych przez Ośrodek Kultury i Towarzystwo Przyjaciół Radzymina. Będziemy dzisiaj gośćmi sławnych radzymińskich garncarzy. Radzymin na glinie stoi, bo glina jest bogactwem tego regionu, dlatego w okolicach Radzymina jest bardzo dużo cegielni, a zawód garncarza był powszechnym zawodem mieszkańców Radzymina. Odwiedzimy ostatnich chyba z rodu dwóch sławnych garncarzy radzymińskich, pana Szymankiewicza i pana Jagiełłę. Jesteśmy w zakładzie pana Kazimierza Szymankiewicza.
Trzymam się.
Cieszymy się bardzo, że możemy być pana gośćmi. To jest wycieczka Zespołu Szkół Terenów Zieleni, taki cykl mamy wycieczek po ziemi radzymińskiej i dzisiaj tutaj odwiedziliśmy pana. Chcielibyśmy się dowiedzieć, może stańcie najpierw. Przypuszczamy, że pewnie pan jest ostatnim z rodu, który tak pięknie tym kołem garncarskim włada. Czy ktoś z rodziny jeszcze pójdzie pana ślady?
Tak jest.
Jak pan sądzi?
No, w tej chwili jeszcze to mam syna najmłodszego, który no się już trochę bierze do tej pracy, ale nie na kółku, tylko na maszynie.
Nowoczesna metoda, już nie taka stara, tradycyjna.
Nowoczesna metoda, tak, dlatego że, że on sobie już, no, może, może tam się w przyszłości będzie trochę <laughs> brał za te kółko, ale w tej chwili to on robi sobie na maszynie.
Garncarstwo to jest tradycja rodzinna pewnie, tak?
To jest tradycja rodzinna. Ja wychodzę z, z rodziny rzemieślniczej, to znaczy z garncarstwa, z garncarczej. Mój dziadek był garncarzem, ojciec garncarzem, no i ja. I bracia byli dwóch jeszcze garncarzami. No i ja z kolei najmłodszy z braci jestem też.
Niespodziankę, a zaraz tutaj pokaż się tego kubówka.
Jest taki piękny kogutek, który kupiłem pod Świętym Janem, nie wiem, czy to od pana mamy, czy od babci, za piątaka kiedyś jeszcze. Czy to z tego warsztatu pochodzi ten kogutek?
Tak jest. Tak. Z tego warsztatu, dlatego że ojciec mój, który był, zajmował się też tym, tym garncarstwem, potem ojciec umarł w tysiąc dziewięćset szesnastym roku.
To jeszcze łopek może robić.
Zajebiście.
A tą glinę to pan taką zwykłą z ziemi bierze, czy jakoś ją przygotowuje?
To znaczy, że z ziemi, tylko my szykujemy zawsze na zimę, żeby ona dobrze wyrobiła się. Potem składamy na hałdę, tam przywozimy na hałdę, składamy, ona się przez zimę tak zlasuje, inaczej mówiąc. I później przywozimy ją sobie tutaj. I tu na tym kiedyś się ręcznie wyprawiało. To znaczy tak, ubijało się taką, no w rodzaju podobny jak ten piec. Siadało się na podłogę i taki był zwany strug. Tak się strugało dopiero to gliny. Potem kładło się na ławę, ręcznie się wyrabiało. Żeby, żeby przyszła już ta glina do produkcji, tak jak tu, to trzeba było na tej ławie wy, wy, wykursować, tak jak to po naszemu się mówi. A teraz robimy sobie na maszynie, ulżewamy sobie trochę, robimy na tej maszynie, która ta ugnieta. Potem tam mamy jeszcze jedną maszynę, która formuje takie wałki i od razu sobie przykujemy tutaj. No i natomiast po wyrobieniu tej gliny to my sobie robimy o właśnie takie rzeczy, które są zapotrzebowania na rynku. No właśnie
Dużo pan wykonuje takich rzeczy, znaczy przypuśćmy, ile pan dziennie tak pracuje?
takich jak ty. No to zależy. Można zrobić na dzień powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt sztuk. Zależy od, od jakiejś, od jakiej powiedzmy, od jakiego asortymentu.
Zależy to chyba też od jakości gliny zależy, prawda?
Proszę?
Od jakości gliny.
Nie, tylko zależy od asortymentu.
Bo nie każdy.
Jakie asortymenty się robi?
Czy większe, czy mniejsze i dlatego...
Tam na górze to pan pochował jakieś ciekawe rzeczy.
A zaraz ja powiem.
A czy głównie to są doniczki? Doniczki pan wytwarza głównie, tak? Jako podstawowy?
I doniczki, i takie to właśnie oto.
Tak,
Aha, pojemniki na
Bo
i takie
kwiaty. W...
to są to po naszemu tak zwane to są ogródki.
pojemniki różnych kształtów, tak?
Aha, ogródki.
No właśnie, ogródeczki.
I tu powiedzmy wkłada się tam dwa, trzy, zależy jak kto sobie chce ten ogródek urządzić.
Tak fajnie widzimy. A to coś, to specjalnie jakaś domieszka?
A to jest, proszę pani, tak zwana taka...
Bo tu widzę, że trochę inna bala się robi z tego.
Tak, właśnie ja to y, pomalowałem tak. Nie ma tego
To.
Jakie ornamenty pan stosuje?
Marysiu, jesteś? Może byś przyniosła z tego, z, tu klucze leżą, przynieś jakiś ogródek takie małe, państwo zobaczą, jak to wygląda, bo to,
Aha. Różnie takie właśnie tak, żebyśmy może...
Może sobie kupimy?
Zobaczylibyśmy ornament.
to są właśnie tak. No ja tak nie mam takiej wprawy, żeby tak idealnie to zrobić.
Prawy.
Długo pan się uczył tego zawodu?
Proszę pana, ja już pracuję w tym, no od dziecinnych lat. Także
O.
yy,
Odcięte, tak?
Teraz to musi...
chodząc do szkoły, to już tak trochę tutaj podpatrywałem w warsztacie, bo tu gdzie mamy ten budynek na froncie, tak? To był drugi, długi drewniany budynek. To część była na mieszkanie, a część była na warsztat. No i myśmy, ja praktykowałem w tym warsztacie. Właśnie to w tej chwili on tak wygląda, jak uschnie, żeby był kolor taki jak ten. Dopiero kładziemy do tego pieca i wypalamy. Zaraz żona przyniesie, jak już jest gotowy, to państwo zobaczą.
A co przede wszystkim?
No, tam przeważnie to takie właśnie od ogródki.
Takie ogródki, tak?
To znaczy od mniejszej do największej. Tam na piecu stoi taka duża ta miska, to do takich mniej więcej.
A czy, czy takie dzbanuszki jeszcze, czy innego kształtu?
Owszem, też,
A czy
Różne jakieś
też się robi.
to, to te skarby
pojemniczki też, tak?
Też, też.
na górze to nam pan pokaże? Skocz, Andrzej.
Owszem, zaraz tylko to dokończę, dobrze?
Ja się boję, że się, że to się nie załamie.
Andrzej, Andrzej zdejmie, jeśli można. Nie, nie coś.
Nie, nie, to się nie załamie.
Możesz
Można wejść?
Można, można, tylko że to zakurzone tam sobie.
wchodzić, tak. Przyporządkuj.
Bo proszę Państwa, dlaczego tutaj jest zakurzenie takie?
I te takie płaskie, zobacz.
Tu żeby było, nie wiem jak, czy to, to jest zakurzone.
Nie, dmuchał nie będę.
Nie, nie, tak.
Dmuchać nie może.
To jest właśnie tak zwany taki tego lichtarza. To jest do świecy.
No pięknie.
To jest lichtarz taki.
Prawda, Jasiu? Jeszcze takie płaskie tam masz. Takie, takie prawdopodobnie jakieś takie niby płaskorzeźby.
A to jest, to jest właśnie, to było na, na
Jakaś mikstura. Mikstura.
O.
model kupiony takie coś.
Drewniany to chyba jest.
Drewniany. To jest właśnie, miałem odlewać sobie na formy.
Wazonik zrób.
Nie się nie śmieję.
No jeszcze wazonik zrobię, tak.
Taki mały i
Aha, wazonik jeszcze.
Tak.
tak się robi, bo on się tak wygina rękoma.
Tak. Mhm. No, no, no.
Można panią przeprosić? To ja zrobię tutaj to wnętrze.
Pan robi tam, gdzie cały jest.
No bo mamy remontować ten piec, dlatego...
No pan Kazimierz mówi, że bardzo zdolną miał mamę, mówi, żeby żyła w dzisiejszych czasach. Mówi, to by, to by karierę i majątek by zrobiła.
Właśnie była, można powiedzieć, tak jest.
Mówi, że pięknie to robiła, róże potrafiła narobić na jakichś tam dzbankach, na wazoniki piękne, o, przy, pięknie przyozdabiane, tak.
Duże wazony robiła takie, dekorowała ładnie ich, ozdabiała.
dziewięćdziesiąt lat miała i robiła jeszcze.
Czy, czy podróżne coś tam jeszcze bardziej wydłużone, czy tylko tak?
No.
Tak, tylko tak.
Aha, przyniosłaś to. To tak będą wyglądały te sztuki, jak, jak te gotowe, co są. Tak będą wyglądały.
Jedną rękę to też tam jest na naszą, na, naszą samą.
Trzy?
Pokażcie tutaj dziewczęta te zrobi.
Dłonie.
Wszystkie, wszystkie jeszcze.
I dłonie może tak jakoś.
No, potrzyj tę dłoń na przykład. O tak. Pokaż. I tę drugą też. I tę wypaloną taką gdzieś tam macie.
Ale tak
To zrobię cały ciąg.
Odwrotnie przekręć te dłonie.
Jaką pielnicę,
Te czarne. Murzyna.
Zmieszczą się?
Mhm.
Trzeba mieć wyczucie. W rękach.
Tak, to już musi być wyczucie na to, żeby...
Ale takie dłonie to też na takim kółku są robione?
Nie, nie.
Nie, to już jest foremka.
Ręczna robota, tak?
To już z foremki odlewasz.
Dźwigasz to. Jak ona potem jest? O tak. Nic nie umiecie wypatrzeć. Od czego wy macie oczy? Co jest?
No bo ja plecami stałem. Takie śrubki były.
A po co wysypujesz, jak tam jest na wierzchu taka?
Ale to już się zrobiło.
A te kubki to pan też robi?
Nie, takich maleńkich to ja nie robię. Bo to już moja mama, jak żyła, to ona to w ręku robiła takie te małe kogutki. A ja, a ja nie próbuję.
A pan nie próbuje?
Ciekawe, co by mi wyszło, ale nie spróbował.
Znaczy do, do doniczek, do dzbanków to tak samo się przygotowuje, to jest taki sam rodzaj.
Tak samo, tylko musi być parę razy wyrobiona na tych walcach, potem na sznece, tak żeby te, żeby je dobrze zmacerować, żeby ona się dobrze wyrównała. No to jest tylko ta puszczona była na tych walcach, ale dlatego tak nie bardzo dobrze wychodzi, nie? Więc mniej więcej takie
Yy, a co to są te sznyce?
sznece, to jest szneka.
Tak.
To jest nie szneka, nie szneca, tylko szneka.
Szneka.
To jest szneka, który tam nakładamy, później ja pokażę to. I ona tak wychodzi, cały takie w rodzaju, takie wygląda jak maszynka do mięsa. Z góry się nakłada mięso, powiedzmy, i wychodzi z tymi łańcuchami.
A. To z tymi, to z tymi łańcuchami, tak? Aha.
Tak mniej więcej jak to by wyglądało. No co teraz jeszcze? Można?
Pytanie.
Będzie.
Gramy w marynarza.
Te zawinięcie to robi się po to, że jak napełni się tłuszczem taką miseczkę, to żeby ona czasem nie przechyliła się, nie wylało się to samo. Ma takie zabezpieczenie, to właśnie, żeby...
Panu wszystko wychodzi? Znaczy, z każdego kawałka gliny coś pan zrobi, jak położy na talerz.
Tak, to jest.
Nic się nie psuje, nie?
Jak się popsuje, uschnie, to znowu moczymy w wodzie, przerabiamy. Tylko jak już się wypali, o takie to już nie przerobi. A takie to jeszcze surowe to można przerobić. Tak wygląda właśnie taki tak zwany znicz, to jest na lampka taka nagrobówka, który tu się napełnia tłuszcz, knotek i na, na pomniki ustawia się to, powiedzmy. To się pali.
No, co jeszcze?
A jak długo się wypala?
Proszę Państwa, jak się długo wypala? Do dwudziestu czterech godzin. I to stopniowo się pali od małego ognia do największego. I potem już na koniec tego ognia duży, du-, dużym ogniem się pali. Także do dwudziestu czterech godzin wypala się tak doniczki.
A może byśmy ten piec zobaczyli.
Dobrze, to co to jeszcze coś zrobić?
Na tamtym automacie.
Ach, no tak, dobrze.
Ale może najpierw zajrzymy do środka, do pieca.
No, nowoczesne.
Dobrze. Maszyna służy do wyrabiania doniczek, które się wytwarza w ten sposób, że tu nakłada się glinę. Może, może zaraz zrobimy to, to tak? Czy jak?
Tak, tak, bardzo proszę.
Rysiu, Rysiu jesteś? Urwij tam kawałek gliny. Tam na tam umie co jest, urwij.